No, sorry, że to nie jest live. Miał być live. W tej chwili nagrywałem live'a, ale nie chciał mi się włączyć. Chciał się włączyć, tylko no nie chciał iść. Nie chciał, co chwilę się zatrzymywał. Dlatego nie ma live'a, tylko zwykły odcinek. I na tym odcinku, może na następnym, bo dzisiaj wpuszczamy dwa odcinki chyba, jeśli będę grał w Fortnite oczywiście. No. No to ten. Kamerzysta, co na tym odcinku będziemy robili? Nie wiesz?
No.
Dobra. Jego głos słychać w tle, ale on się nie pokazuje. Dobra. Jak widzicie, paski Polski w sklepie. Kupiłem sobie na mecze Polski. Szalik Polski też mam, ale chcę pokazać wam szalik Polski. Macie 10 sekund. Tak. To chodźmy. Chwila, tu odsuń się trochę. Oto szalik Polski. Właśnie też patrzę na ten ekran, bo podoba mi się bardzo. Tu flaga Polski. Ej, chwila. To może da się zrobić zdjęcie? Przy tym chwilę poka. Aj, słabiutko, bo fajna by była gładka. Taka. I dzisiaj koncert 15:30. 15:30. Podać, chyba nie podaję adresu, nie?
Nie.
Widzą.
Koncert prywatny.
Koncert prywatny, ale kto będzie na tyle zdolny i wie, gdzie jest takie mieszkanie, typu moi koledzy, niech przyjdą na koncert, ale zapewne powiedzą, że to jest do niczego. Mój kamerzysta wie, o co mi chodziło, że do. Bo to mi nie chodziło do niczego, tylko mi chodziło do 4 litery.
No, wiem.
<laughs> Ale nie będę tak mówił na odcinkach. Ale ja dziwnie siedzę. Co ten Minecrafter tam wyprawia?
Co ten nasz Minecrafter tam wyprawia?
Ja pilnuję sobie te. Ten tego, wiesz.
Oto Minecrafter gra na Creative'ie i do tego jest dzieckiem Minecrafta. A taki człowiek, który jest dzieckiem Fortnite'a.
Mogę ją tak pokazać tylko z tyłu?
Pokazać?
Tylko z tyłu.
Z tyłu się? Pokazamy?
Możecie mi pokazywać.
O, 3 minuty. To nie jest gaming Minecrafta, bo Minecraft jest
Dziecinny i niefajny i nieprestiżowy.
Sam jesteś nieprestiżowy.
Ja lubię Minecrafta i się...
Minecraft nie jest prestiżowy. Dobra, Marcel, Kisiel i Adulasek, to oglądacie, powiedzcie, czy Minecraft jest prestiżowy. Bo moim zdaniem nie jest prestiżowy, ale innym zdaniem jest. A chwila, dobra,
Ej, a kto ci pozwolił wypowiedzieć moje imię?
pytanie.
Miałeś mnie nazywać brudnamałpa.pl.
A no, to brudnamałpa.pl. No, to...
Wioskę znalazła. Jaka w ogóle...
No dobra, to co jest prestiżowego w Minecrafcie mi tu powiedz?
Mogę ci wymienić?
No.
Wszystko!
Coś znalazła, ale to mija, także jest straszny noob.
Wszystko? Ej, według niej prestiżowe są kwadraty. Ale dobra, to
To najmniej ważne.
temat nieprestiżowego Minecrafta pójdzie na inny odcinek. Bo to jest temat na drugi odcinek, na trzeci. Kto wie. I pytanie, jak wam się podobały dwie ostatnie piosenki? Sponsorem tych dwóch ostatnich, jak możecie się domyślać, była Adidas. Ja mam już nawet sponsorów. Dobra. Sponsorowali mnie. I świetnie wam dziękuję. 100 wyświetleń pod nową nadzieją mi wbiło. 100 wyświetleń, świetny wynik. Więc biję wam brawo. Dzięki wam 100 razy został odtworzony ten filmik. Za to należy wam się wielka pochwała. Więc załóżcie kanał, wyślijcie mi, że wy obejrzeliście chociaż raz.
Niedługo płyta wyjdzie.
No bo no niedługo w ogóle płyta. No napiszcie, że obejrzeliście Nową Nadzieję chociaż raz. Zasubskrybuję wasz kanał. Między innymi subowałem już Juras Junior, Pawliczek XD, bardzo go polecam, dużo ma subów. Ten, jeszcze był Natasza Chmielewska, bo to jest konto kolegi z klasy takiego Kiśla. On ma taką ksywę, nie podejmie. Jeszcze był Master Zik, też dobry porad. No, jakbym miał kogoś do porad wybrać, to akurat Master Ziga bym wybrał, bo taki porad mi dał.
Ale Nowa Nadzieja podbiła bardziej internet niż Love, ale było dłuższe. I to mnie zdziwiło. No w sumie lepsze tło było. I w ogóle lepsza organizacja była. A ten Love to była pomieszana angielski i polski. To prawda, nie? Kamerzysta, że tak gorzej wyszło trochę, nie?
No. Ja tego nie kręciłem. To kręcił kamerzysta numer 2.
To kręcił kamerzysta 2. I bardzo was przepraszam, że te w tle.
Tak było.
Tak, i nie myślcie sobie żadnych czarnych myśli, bo to było tak naprawdę po prostu kamerzysta mówi jakoś, nie wiem, siedział tak, o i tak nagrywał ten kamerzysta drugi tak.
Stremy.
No, to tak nagrywał. I to dlatego było takie... I dlatego... Na następnych odcinkach już tak nie będzie, właśnie idzie ten, przyszedł ten drugi kamerzysta. Słyszałem jak włączał domofon. Przywitajmy kamerzystę numer 2! Nagrywam odcinek kamerzysta numer 2.
Jestem kamerzysta numer 1.
Dwa, on nagrywa pierwszy odcinek. Nie pokazuj, chcecie być pokazani na odcinku czy nie?
Mi obojętnie, mogę być.
Dobra, wszystko jedno.
Mi też obojętnie. A na YouTube'a go wrzucasz?
No?
A o czym to jest?
Bo to się ma. Jest o tym, no o niczym. Był temat o Minecrafcie. Rozmawialiśmy o Minecrafcie już.
No.
I w ogóle o piosenkach. O piosenkach też rozmawialiśmy.
Też mam dzisiaj telefon.
Tak? Ty zostajesz na noc.
Tak, może.
To fajnie. No, to serdecznie wam dziękuję. Jeszcze raz muszę zobaczyć kamerzysta. 8 minut, to jeszcze trochę za krótki. No, co?
Do odcinka.
Chwila, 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 patrz tam, patrz tam. Ty coś nagrywałeś? On cały czas tak nagrywał.
No.
I było to słychać na odcinku, na piosence. To chwila. To kamerzysta numer 2, jak chcesz, to chodź, jak nie chcesz, to nie chodź.
Co?
Jak chcesz, to chodź.
Co?
No tutaj, na tło. Nie chcesz?
Okej, cześć.
To jego głosy były, a to mój trzeci kamerzysta, Michaś. Popatrz, Michaś, W internecie.
<laughs>
Będziesz popularny. Będą cię wszyscy ludzie znali. Pomachaj widzom. No, to machają wam kamerzyści.
Cześć. Cześć.
No. To kamerzysta najmłodszy. Ile masz lat?
5. No, 5, 5. Ja 8.
On, kamerzysta, który to nagrywa, ma 8 też.
I pół.
8,5, a ja mam 10,5.
10,5, ja też mam 8,5. No, bo ja za pół roku mam urodziny, wiesz, bo ja mam wtedy.
Ja mam za 2 miesiące.
Ja, ty? A, czyli mój kolega ma za 5 miesięcy.
To myślę, że zakończymy na teraz odcinek. Jeszcze dzisiaj będzie odcinek Fortnite'a.
O, fajnie.
To serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka wszystkim, ale najbardziej dziękuję Masterdzikowi, Pawliczkowi, temu Juras Juniorowi i Natasze Chmielewskiej, choć Krzysiek nic nie zrobił.
Który Krzysiek?
Kisiel.
10 minut.
No to dziękuję wam i żegnam was. Cześć.